Dzień dobry, Julia Śmigielska-Siarkowska, redakcja Farmer. Jest ze mną pani doktor Adela Maziarek z firmy NaturalCrop Poland oraz pan Denis Gus z Rogowskiej Hodowli Roślin. Jesteśmy na plantacji pszenicy ozimej, na polu należącym właśnie do Rogowskiej Hodowli Roślin w miejscowości Krapkowice w województwie opolskim. I dzisiaj postaramy się przekonać na własne oczy o tym, jak szeroko pojęta kondycja gleby wpływa na kondycję roślin. Pani doktor, alarmujemy o tym, że gleby w Polsce są coraz gorszej jakości, że pogarsza się ich żyzność, zasobność w składniki pokarmowe czy w próchnicę. Jaka jest tego przyczyna? Czego tym naszym polskim glebom brakuje?
I wiąże się to przede wszystkim ze złą gospodarką materią organiczną, czyli wywożenie słomy z pola, niestosowanie, niestosowanie w ogóle nawozów zielonych, nawozów organicznych typu obornik, z tego względu, że ta produkcja zwierzęca również u nas troszeczkę podupada. Zbyt intensywne nawożenie nawozami sztucznymi, głównie mówię tutaj o nawozach azotowych, które powodują, że ta materia organiczna szybciej nam się mineralizuje. No, stosowanie monokultur, no i oczywiście jeszcze tutaj dużą rolę gra erozja wietrzna, tak? Czyli jeżeli nie utrzymu-, nie utrzymujemy pól w odpowiedniej strukturze, czy też one są przez dłuższy czas odkryte, no to tutaj właśnie ta erozja wietrzna bardzo duże szkody nam również wyrządza.
Z jakimi wyzwaniami pan jako agronom musiał się mierzyć właśnie w zakresie jakości gleby?
Jeśli chodzi o jakość gleby, to tutaj jest lekka gleba, bardzo przepuszczalna. Właśnie szukaliśmy jakiegoś rozwiązania, żeby jakoś te nawozy, te pierwiastki trzymać w glebie, przytrzymywać. No jak w tamtym roku to była lekka susza, można powiedzieć. W tym roku nie możemy narzekać na opady.
Jak zdrowotność w tym sezonie tego łanu się prezentuje?
Jak widzimy na razie były zastosowane dobre środki na ochronę tej jedynki, czyli podstawy źdźbła, tak zwane choroby podsuszkowe. Także na razie jest zdrowe.
Mamy przed sobą pszenicę z dwóch różnych lokalizacji i rozumiem, że to jest odmiana ta sama.
Ta sama, tak.
I agrotechnika pod względem ochrony również się nie różni.
Dokładnie tak samo. Uprawa przedsiewna była dokładnie tak samo zrobiona, siew dokładnie w ten sam dzień. Jedynie co było obniżone na jednym polu nawożenie potasem o dwadzieścia kilo w czystym składniku.
Ochrona herbicydowa, fungicydowa czy insektycydowa dokładnie ta sama, także różnicy nie ma żadnej.
Okej, czyli w czym tkwi teraz sekret?
Sekret jest w tym, że po prawej stronie był zastosowany Solactive w dawce dwieście pięćdziesiąt kilogramów na hektar, co przez to też było właśnie obniżone nawożenie potasem o dwadzieścia kilogramów. I jak widzimy, różnica jest kolosalna w pokroju rośliny i najbardziej w y, układzie korzeniowym.
Mhm. Na co on nam daje nadzieję, taki lepiej rozwinięty system korzeniowy?
Wspomaga nam odporność na suszę, lepsze pobieranie składników pokarmowych, bo korzenie...
Mimo że poda- podanych zostało mniej, bo mówi Pan o obniżonej dawce potasu.
Tak, dokładnie. Pszenica ta tutaj ze Solactivem jest dużo większa, blaszki liściowe są szersze niż w tej pszenicy bez Solactive'u, a praktycznie agrotechnika ta sama.
Mhm. A proszę powiedzieć, w jaki sposób był zaaplikowany ten preparat Solactive?
Solactive był stosowany przed agregatem, przed siewem, tak samo potas też był stosowany, czyli no dwa razy trzeba było wjechać w pole, ale widzimy, że warto.
I przypomnijmy, jaka dawka?
dwieście pięćdziesiąt kilogramów na hektar.
Pan Denis wspomniał o produkcie Solactive Evo i on jest nazywany aktywatorem gleby. Proszę wytłumaczyć, co oznacza dla nas aktywność gleby i gleba aktywna? Czym jest? Czym się charakteryzuje?
Jeżeli mówimy o aktywności gleby, to musimy tutaj mieć na uwadze, aby wszystkie właściwości gleby, zarówno fizyczne, chemiczne, jak i biologiczne, ze sobą współgrały. Jeżeli zabraknie któregoś z tych elementów, bądź któryś z tych elementów będzie nieprawidłowo nam pracował, to wówczas ta gleba, ona nie osiągnie swojego potencjału plonotwórczego, tak? Czyli po prostu ona nie będzie w stanie wyżywić tej naszej rośliny.
Co zostało tej glebie dostarczone, że faktycznie stała się aktywna i wpłynęła na roślinę?
Tutaj główne działanie to mają takie innowacyjne trzy składniki, które żaden nawóz obecnie na rynku jeszcze nie posiada. Mówimy tutaj o bardzo rzadkim zeolicie o nazwie klinoptyloid. Mówimy również o kompleksie humi-, humianów, a także o wyciągu z wielocukrów i fitohormonów z Ascophyllum nodosum. I te trzy nasze elementy, one tak ze sobą współdziałają, że wają, że właśnie dają nam ten mega efekt użyźnienia. Właśnie jedną z takich głównych właściwości tego produktu to jest właśnie silna stymulacja systemu korzeniowego i produkcja dużej, gęstej biomasy tego systemu korzeniowego, bo tak jak zostało wspomniane, im gęstszy ten system korzeniowy będzie, tym będzie mógł głębsz, głębiej i większą powierzchnię spenetrować gleby w poszukiwaniu składników pokarmowych oraz wody.
Oraz wody.
I to jest ta właśnie druga właściwość nasza, bo Solactive Evo również mocno nam wpływa na poprawę warunków, stosunków wodno-powietrznych, czyli na układ porów, w jakim one są w stosunku do siebie, I wówczas mocno wpływa właśnie na retencję wodną, na całą tą infiltrację, na przytrzymanie tej wody i później na dostępność tej wody dla roślin, tak? Czyli możemy tutaj mówić, że Solactive Evo nam gromadzi wodę i udostępnia ją w tym momencie, kiedy ta roślina potrzebuje, czyli jeżeli nam się wierzchnia warstwa lekko wysuszy, to wtedy roślina cierpi, a Solactive Evo, y, dzięki tym swoim składnikom on tą wodę przytrzymuje i wtedy nam ją udostępnia. Mamy tutaj glebę lekką, czyli jest bardzo duży problem z zatrzymywaniem składników pokarmowych, przez to roślina w momentach takich stresowych nie jest w stanie odpowiednio się odżywić. To właśnie Solactive Evo dzięki zawartości klinoptyloitu, dzięki zawartości humianu potasu, on będzie tak jakby zwiększał nam kompleks sorpcyjny, dzięki czemu również zatrzymamy większość składników pokarmowych, głównie mówię tutaj o formach kationowych, mówię tutaj o jonie amonowym, który również jest kationem, a który nam może przechodzić w formę saletrzaną i nam po prostu z gleby uciekać. Więc tutaj mocno pracujemy nad tym, aby te składniki pokarmowe zostały przetrzymane i również udostępnianie roślin, roślinom w późniejszym okresie. Czyli możemy tutaj mówić, że Solactive Evo będzie nam mocno wspierał działanie nawozów, nawet przy zmniejszonych dawkach.
No właśnie, czyli to jest taka odpowiedź na tegoroczną sytuację, mhm. czyli o, ogromne ceny nawozów i to, że niektórzy rolnicy byli zmuszeni do ograniczenia tych dawek.
Dokładnie, także mówię,
I możemy to zrobić bezpiecznie z Solactive'em?
możemy to zrobić bezpiecznie, nawet obniżone dawki nawozów mineralnych nie spowodują nam spadku plonu, a raczej jesteśmy w stanie dzięki tej aktywacji gleby nawet te plony zwiększyć. Z czystym sercem mogę tutaj polecić Solactive Evo jako ten środek wspomagający rośliny w całym procesie odżywiania, ale też jako alternatywa dla tych czasów, które obecnie mamy, tak? Czyli po prostu zbyt wysokie ceny nawozów powodują to, że będziemy tych nawozów stosować mniej, ale to również nam spowoduje spadek plonów, więc żeby uchronić się przed tym spadkiem plonu, warto zastosować Solactive Evo i wówczas mamy tą gwarancję z tej stabilizacji plonów, zwiększenia plonów, nawet w warunkach niekorzystnych dla roślin. Czyli podsumowując, stosując kondycjoner gleby Solactive Evo, będziemy mocno pracowali nad poprawą jakości gleby, a jakość gleby równa się niższe koszty, a wyższe plony.
Produkcja roślinna nie staje się łatwiejsza, a wręcz przeciwnie, ale na szczęście pojawia się coraz więcej rozwiązań, które pomogą nam się obronić.